Tu mówi Polskie Radio Szczecin.
Byliśmy z wami od pierwszych słów, które zabrzmiały w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku.
Tu mówi nowa radiostacja.
W mieście, które dopiero budziło się do życia. W latach pięćdziesiątych do studia trafiły pierwsze magnetofony.
W tej chwili znajdujemy się w Stoczni Szczecińskiej.
Radio zaczęło zapisywać życie regionu i jego mieszkańców.
Na stoczni umilkł pneumatyczny. Pogasły setki płomieni acetylenowych. Budowniczy statku Andrzej Jarończyk wydaje krótkie rozkazy.
Stopery ciesielskie wybić.
Sześćdziesiąte. Czas młodych głosów i nowych brzmień.
Chciałam wspomnieć, że staramy się teraz swój własny Big Beat stworzyć.
Kokosy, kokosy,
To tu rodziły się talenty i przeboje, które śpiewała cała Polska.
Nikt nie chce słuchać Polanków czy, czy Doris Day w gorszym wydaniu.
Nagranie archiwalne, siedemnastego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku.
Byliśmy tam, gdzie działa się historia. To z nami zaczynał się każdy nowy dzień.
Szósta czterdzieści, jak już wspominałem na wstępie, dziś ze Studiem Bałtyk współpracuje radiowóz Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Wojewódzkiej M O.
W nowym domu, w nowym czasie rejestrowaliśmy trudną drogę do wolności.
Należy wprowadzić prawo do strajku.
Franek, kończymy. Stopuj maszynę.
Dziewięćdziesiąte. Czas zmian i nowych technologii. Ale niezmienne pozostało jedno. Głos, który łączy ludzi.
Polskie Radio Szczecin, Szczecin.
Od osiemdziesięciu lat jesteśmy z wami. Codziennie.
Tu byliśmy, tu jesteśmy, tu będziemy. Radio Szczecin.